A jestem teraz w Tychach, na strefie ekonomicznej, na ulicy Strefowej. No i będę stąd jechał na ulicę, w kierunku ulicy Barwnej. Za chwileczkę taki bardzo ciekawy odcinek drogi będziemy pokonywać. Troszkę taki zakręcony, że tak powiem.
Za czterysta metrów jedź dalej prosto.
Żeby tu było jakieś skrzyżowanie z pierwszeństwem łamanym, że tak podaję. To wygląda na to, że nie.
Jedź dalej prosto.
Ale jedziemy prosto. Jestem na drodze z pierwszeństwem, jak widać z prawej strony. Wyjeżdżam z obszaru zabudowanego. No i wjeżdżam właśnie w ten odcinek, o którym wspominałem przed chwilą. Ciekawe tutaj miejsce, taki zakręt na, na wzniesieniu. Tutaj cały czas tak naprawdę jedziemy pośród zakładów przemysłowych. A co za tym idzie, no może tu, możemy tutaj spotykać spory ruch pojazdów. Tak więc no nie jest tak, że, że zawsze będzie taka sytuacja, jaką mam teraz, że ten ruch jest niewielki, że tych pojazdów nie ma. Tutaj kolejny taki odcinek, jak widzimy, z kilkoma zakrętami.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Czyli wyjeżdżam z Tychów, a jestem już na terenie, na terenie Bierunia. Taka tutaj ciekawa y, sytuacja z tą ulicą
Skręć w prawo.
Barwną.
A to jest ulica Świerczyniecka w Bieruniu. Tutaj też taka droga, kawał prostej, tak byśmy to mogli powiedzieć, bo to jest długi odcinek prostej drogi, a prosta droga, jak wiemy, zachęca do tego, aby przycisnąć mocniej na pedał przyspieszenia. Miejscowość Świerczyniec w gminie Bojszowy.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
A tu już mieliśmy Barwną w prawo.
Skręć w prawo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.